Wrzesień 1940 roku, Warszawa pod okupacją niemiecką. Mgła jesiennego poranka spowijała kamienice Starego Miasta jak żałobny całun. W powietrzu wisiał ciężki dym z niemieckich fabryk i gorzki zapach strachu. 3 lata już minęły, odkąd Wehrmacht rozdeptał Polskę, ale duch oporu nigdy nie zgasł całkowicie. W ciemnym podpiwniczeniu kamienicy przy ulicy Freta grupa mężczyzn i kobiet zbierała się w napięciu. To były twarze ludzi, którzy stracili już niemal wszystko. Domy, rodziny, marzenia. Zostało im tylko jedno – walka o wolność. Armia Krajowa, AK. Te dwa słowa znaczyły dla nich świat. Tajemnicze spotkanie. Andrzej Kowalski, oficer przedwojennej armii, był jednym z dowódców lokalnej komórki AK. Jego twarz nosiła blizny, nie tylko po niemieckich kulach, ale przede wszystkim po bólu utraty. Żona zginęła w pierwszych dniach okupacji, dzieci wywieziono na przymusowe roboty do Rzeszy. Teraz walczył nie tylko za ojczyznę, ale też za pamięć o tych, których już nie było. Tego wieczoru atmosfera była szczególnie napięta. Dotarły do nich wieści o nowym żołnierzu, który właśnie przybył z Londynu, jednym z cichociemnych, elitarnych spadochroniarzy przeszkolonych przez Brytyjczyków. Nazywa się Kazimierz Nowak, pseudonim Sokół, mówił Andrzej, studiując dokumenty przy świetle świecy. Podobno to człowiek o niezwykłych umiejętnościach bojowych. Starszy mężczyzna w rogu pomieszczenia, Jan Wiśniewski, były górnik z Śląska, pokręcił głową z powątpiewaniem. Kolejny herus z Londynu. Zobaczymy, czy wytrzyma polską rzeczywistość. Pierwsza obserwacja. Kiedy Kazimierz wszedł do piwnicy, wszyscy momentalnie zwrócili na niego uwagę. Nie ze względu na jego wzrost czy postawę. Był to raczej zwyczajny mężczyzna w średnim wieku, o ciemnych włosach i spokojnych oczach. To, co uderzyło wszystkich, to jego zachowanie. W obliczu najcięższych rozmów o planowanych akcjach dywersyjnych, podczas gdy inni marszczyli brwi ze skupienia, Kazimierz pozostawał niezwykle spokojny. Co więcej, uśmiechał się. Nie był to uśmiech lekkomyślności ani arogancji. To był spokój człowieka, który wie coś, czego inni nie wiedzą. Mamy problem z transportem niemieckim na linii kolejowej Warszawa-Lublin, przedstawił sytuację Andrzej. Pociągi z zaopatrzeniem dla frontu wschodniego. Trzeba by je zatrzymać. Mężczyźni w pomieszczeniu wymienili spojrzenia. Wszyscy wiedzieli, jak niebezpieczne były tego typu akcje. Niemcy odpowiadali na każdy akt sabotażu rozstrzeliwaniem dziesiątków cywilów. Wtedy odezwał się Kazimierz. Jego głos był cichy, ale pewny. Czy macie szczegółowe informacje o rozkładzie jazdy i ochronie? Tak, ale... Tak zaczął Jan, ale Sokół przerwał mu gestem ręki. Ile żołnierzy normalnie eskortuje taki transport? Około 20 do 25. Wehrmacht i może kilku SS-manów, odpowiedział Andrzej.
Kazimierz skinął głową, wciąż z tym enigmatycznym uśmiechem. To wystarczy. Pytanie o strategię reszta grupy patrzyła na niego z mieszaniną zaciekawienia i niepokoju. Jak można mówić o starciu z tyloma wrogami z takim spokojem? Masz jakiś plan? Zapytał jeden z młodszych żołnierzy, Michał, chłopak, który dołączył do AK po tym, jak Niemcy wywieźli całą jego rodzinę. Kazimierz spojrzał na mapę rozłożoną na stole. Przez kilka minut studiował trasę w milczeniu. Jego palec śledził linię kolejową. Most nad Wisłą. 10 kilometrów od Warszawy, wskazał konkretne miejsce. Pociąg będzie musiał zwolnić przed przejściem. To idealne miejsce na zasadzkę. To samo myśleliśmy, potwierdził Andrzej. Ale jak chcesz poradzić sobie z tyloma przeciwnikami? Nas jest tylko 8. Tu Kazimierz po raz pierwszy tego wieczoru się roześmiał. Cicho, ale z pewną siebie. A kto powiedział, że będziemy walczyć ze wszystkimi naraz? Koniec pierwszego rozdziału. Spotkanie przeciągnęło się do późna w noc. Kazimierz przedstawił plan, który brzmiał szalenie, ale jednocześnie możliwy. Wykorzystanie terenu, taktyka błyskawicznego uderzenia, a przede wszystkim element zaskoczenia. Kiedy grupa się rozchodziła, każdy zabierał ze sobą więcej pytań niż odpowiedzi. Kim naprawdę był ten człowiek, który mówił o walce z przytłaczającą przewagą wroga, jakby planował spacer po parku? Andrzej został ostatni z Kazimierzem. Skąd ta pewność siebie? Zapytał wprost. Sokół spojrzał mu prosto w oczy. W jego spojrzeniu było coś, co sprawiło, że doświadczony dowódca poczuł dreszcz. Gdy człowiek straci wszystko, co najdroższe, pozostaje mu tylko jedno – być skutecznym. A ja, urwał na chwilę, ja jestem bardzo skuteczny. Następnego dnia mieli przystąpić do realizacji planu. Nikt jeszcze nie wiedział, że staną się świadkami czegoś, o czym będą opowiadać przez resztę życia. Pierwszy październikowy mróz pokrywał trawę białym szronem. Cisza przed świtu była przerywa tylko szumem rzeki płynącej pod starym metalowym mostem. To była chwila, gdy natura jakby wstrzymywała oddech przed tym, co miało nadejść. Kazimierz Nowak leżał nieruchomo w zarośla. Jego oczy śledziły tor kolejowy ciągnący się przez most. Pozostałych 7 żołnierzy AK zajęło pozycję zgodnie z jego instrukcjami. Dla wszystkich było to pierwsze doświadczenie pracy z Sokolem. Ostatnie przygotowania. Pamiętajcie, nie strzelamy, dopóki nie dam sygnału, szepnął Kazimierz przez radio. Kiedy pociąg się zatrzyma, liczę do 3. Po trzecim sygnale zaczynamy. Andrzej Kowalski, ukryty po drugiej stronie toru, poczuł, jak serce zaczyna mu bić szybciej. Widział już wiele walk, ale coś w spokoju Sokoła sprawiało, że czuł się jednocześnie pewnie i niespokojny.
Ile masz lat doświadczenia w partyzantce? Zapytał przez radio. Doświadczenie nie zawsze ma związek z latami, odpowiedział Kazimierz. Czasem wystarczy jedna słuszna lekcja. Daleko na horyzoncie pojawił się dym pociągu. Transport niemieckich zaopatrzenia zbliżał się punktualnie. Nadchodzący pociąg lokomotywa ciągnęła za sobą 12 wagonów. Z pozycji obserwacyjnej Andrzej mógł zobaczyć niemieckie żołnierzy na platformach, dokładnie tyle, ile przewidywał ich wywiad. Około 23 mężczyzn w szarych mundurach z karabinami gotowymi do strzału. Pociąg zwolnił, zbliżając się do mostu. To był moment prawdy. Kazimierz leżał w wysokiej trawie, obserwując niemiecki oddział. Jego oddech był spokojny, ręce pewne. W tym momencie coś się zmieniło w jego postawie, jakby przełącznik został włączony. Teraz, szepnął do radia. Początki walki. Pierwszy ładunek wybuchowy eksplodował dokładnie pod środkową osią lokomotywy. Pociąg zatrzymał się z piskiem metalu, a niemieckie żołnierze momentalnie zeskoczyli z wagonów, szukając osłony. Jeden, krzyknął Kazimierz. Pierwsi strzelcy AK otworzyli ogień z pozycji w zarośla. Dwóch Niemców padło natychmiast. Dwa! Niemcy zaczęli się reorganizować, tworząc linię obrony przy wagonach. Ich oficer krzykiem wydawał rozkazy, próbując zlokalizować źródło ostrzału. Trzy. I wtedy stało się coś, co Andrzej Kowalski zapamiętał do końca życia. Transformacja Sokoła. Kazimierz Nowak wyszedł z ukrycia. Nie biegł. Szedł spokojnym, pewnym krokiem w stronę niemieckiej linii. W każdej ręce trzymał pistolet, ale jego twarz wciąż zdobiłby ten sam spokojny uśmiech. Pierwszy niemiecki żołnierz go zauważył i wycelował w jego stronę. Kazimierz niesie śpieszne schylił się, unikając kuli, a jednoczesne, jakby to był taniec, wystrzelił raz. Niemiec padł. Dwóch kolejnych wroga obróciło się w jego stronę. Sokół wykonał płynny zwrot, strzelając z obu rąk. Dwa celne strzały, dwóch martwych przeciwników. Niewyobrażalna precyzja. To, co działo się przez następne kilka minut, przeszło wszelkie wyobrażenie o normalnej walce. Kazimierz poruszał się między niemieckimi żołnierzy jak widmo. Każdy jego ruch był przemyślany, każdy strzał celny. Niemiec ze Springfield próbował go złapać w długiej linii celowania. Kazimierz jakby wyczuł zamiar, rzucił się do przodu, wykonał przewrót i strzelił w górę, trafiając przeciwnika w szyję. Dwóch SS-manów próbowało go otoczyć z flanki. Sokół wyskoczył na wagon, wykorzystując wysokość jako przewagę i strzelił w dół. Oba strzały, oba trafienia. Reszta grupy obserwuje w szoku. Andrzej i pozostałym partyzanci przerwali swój ostrzał, patrząc na scenę, która rozgrywała się przed ich oczami. To nie był pojedynek, to była egzekucja.
Metodyczna, spokojną, bezlitośna. Czy wy to widzicie? Szepnął Michał przez radio. Kazimierz właśnie eliminował trzech niemieckich żołnierzy jedną serią ruchów. Unik w lewo, strzał z prawej ręki, przewrót do tyłu, strzał z lewej ręki, skok w przód z jednoczesnym przeładowaniem obu pistoletów. Jan Wiśniewski, były górnik, który widział już wszystko w swoim życiu, mamrotał pod nosem, że Matko Boska, to nie jest człowiek. Finał akcji Niemcy pozostali żołnierze. Widząc, jak jeden człowiek dziesiątkuje ich oddział, zaczęli panikować. Niektórzy próbowali uciekać, inni zaszyci się za wagony. Ale Kazimierz był wszędzie. Jego ruchy były tak płynną, że się zdawało, jakby przebywał w kilku miejscach naraz. W ciągu kolejnych kilku minut wyeliminował ostatnich przeciwników. Gdy wszystko się skończyło, przez most nad Wisłą panowała cisza. 21 niemieckich żołnierzy leżało martwo. Cały oddział AK pozostał bez jednej ryski. Moment prawdy. Kazimierz stał pośród pola bitwy, przeładowując pistolety. Jego mundur był brudny od kurzu, ale nie miał ani jednej rany. Na jego twarzy nadal widniał ten sam spokojny uśmiech. Andrzej zbliżył się do niego, wciąż w szoku. Co ty? Jak ty? Nie mógł dokończyć. Sokół spojrzał na niego, a w jego oczach było coś, co sprawiło, że doświadczony oficer poczuł lekki strach. Powiedziałem ci wczoraj, gdy człowiek straci wszystko, staje się skuteczny. Kazimierz wsunął pistolety do kabur. A ja straciłem nie tylko rodzinę w Polsce. Co miałeś na myśli? Przez twarz Kazimierza przemknął cień. Miałem żonę i córkę w Londynie. Niemcy bombardowania. Urwał. Zostałem wysłany tutaj nie tylko, żeby walczyć. Zostałem wysłany, żeby zabijać. I to właśnie robię. Finał drugiego rozdziału. Grupa AK wracała w milczeniu do Warszawy, niosąc ze sobą niemieckie uzbrojenia i amunicję. Akcja była niesamowitym sukcesem. Bez żadnej straty udało się wyeliminować cały niemiecki oddział. Ale każdy z partyzantów myślał o tym samym, kim naprawdę był człowiek, który potrafił zabić 21 wrogo w ciągu kilka minut, nie tracąc przy tym swojego uśmiechu? Michał szedł obok Andrzeja. Myślisz, że wszyscy cichociemni są tacy? Zapytał. Andrzej pokręcił głową. Nie, sądzę, że Sokół jest wyjątkowy. Pytanie brzmi, co z nami zrobi ta wyjątkowość? 3 dni po akcji, Warszawa. Bezpieczny dom przy ulicy Marszałkowskiej. Niemcy oszalali. Przez całą Warszawę przeszły rewizje, aresztowania i egzekucje.
Za zniszczenie transportu i zabicie 21 żołnierzy Wehrmacht rozstrzelał 50 polskich cywilów. Plakaty z niemieckimi ostrzeżeniami pokryły każdy słup i mur w mieście. Ale w podziemiach AK panowała atmosfera triumfu. Przez 3 dni wszyscy mówili o akcji przy moście. Historia Kazimierza Nowaka roznosiła się szeptem wśród partyzantów jak legenda. Spotkanie dowódców w bezpiecznym mieszkaniu zebrali się najwyżsi dowódcy lokalnych komórek AK. Andrzej Kowalski przedstawił szczegółowy raport z akcji, ale słuchacze byli bardziej zainteresowani opisem zdolności bojowych Sokoła niż strategicznymi aspektami operacji. 21 Niemców, jeden człowiek. Żadnych strat po naszej stronie, powtórzył pułkownik Tomasz Zalewski, jeden z najważniejszych dowódców warszawskiej AK. Brzmi jak mit. Widział to on własnymi oczami, potwierdził Jan Wiśniewski, wskazując na Andrzeja. Wszyscy widział. Michał, najmłodszy z grupy, dodał, to było jak oglądanie kogoś innego niż normalny człowiek. Jego ruchy, precyzja. Jakby już wcześniej wiedział, gdzie znajdzie się każdy przeciwnik. Wątpliwości pułkownik Zalewski marszył brwi. Jego doświadczenie wojskowe podpowiadało mu, że coś tutaj się nie zgadza. Londyn nie wspominał o żadnych specjalnych umiejętnościach Nowaka w dokumentach, które otrzymałem, mówił, studiując papiery. Standardowy profil cichociemnego, szkolenie spadochroniarskie, sabotażowe, łączność. Nic o tym, co opisujecie. Właśnie wtedy drzwi się otworzyły i wszedł Kazimierz, jak zawsze spokojny, z tym enigmatycznym uśmiechem. Dzień dobry, panowie, powiedział po prostu. Konfrontacja. Pułkownik Zalewski wstał ze swojego miejsca. Podporuczniku Nowak, muszę zadać panu kilka pytań. Słucham? Kim pan jest naprawdę? Kazimierz nie wydawał się zaskoczony pytaniem. Przeciwnie, jego uśmiech stał się jeszcze spokojniejszy. Jestem żołnierzem Armii Krajowej, oddelegowanym z Londynu do walki z niemiecką okupacją. To nie odpowiedziało na moje pytanie, naciskał pułkownik. Żołnierze nie robią tego, co pan zrobił przy moście. Proszę mi powiedzieć, gdzie się pan nauczył tak walczyć? Długa cisza wypełniła pokój. Wszyscy patrzyli na Kazimierza, czekając na odpowiedź. Prawda wreszcie Sokół westchnął i usiadł. Macie prawo wiedzieć, zaczął. Nie nazywam się Kazimierz Nowak. To nie jest moja prawdziwa tożsamość. Andrzej poczuł, jak żołądek mu się ściska. To kim jesteś? Nazywam się Stanisław Górski. Przed wojną byłem zawodowym żołnierzem, ale nie w polskiej armii. Pauza. Gdzie? Zapytał pułkownik Zalewski. Legii Obcokrajowców, Indochiny francuskie, Maroko, Algeria. 12 lat walk w koloniach. Kazimierz. Stanisław. Spojrzał na swoje ręce.
Specjalizowałem się w operacjach za liniami wroga, w eliminacji celów. Historia prawdziwego sokoła. Gdy wojna się zaczęła, zgłosiłem się na ochotnika do polskiej armii we Francji. Po ewakuacji z Dunkierki zostałem przeszkolony przez Special Operations Executive. Brytyjczycy bardzo doceniali moje umiejętności. Jan Wiśniewski potrząsnął głową. Żołnierz, najemnik? Nie, odpowiedział Stanisław stanowczo. Nigdy za pieniądze, zawsze za ideę, za Francję w Afryce, za Polskę teraz. Za coś większego niż ja. Ale dlaczego nie podałeś swojego prawdziwego nazwiska? Zapytał Andrzej. Stanisław spojrzał mu prosto w oczy. Bo Stanisław Górski nie istnieje w oficjalnych rejestrach. Kazimierz Nowak to czysta postać, bez przeszłości, bez bagażu, dla bezpieczeństwa całej operacji. Prawdziwa misja pułkownik Zalewski usiadł z powrotem. A jaka jest pana prawdziwa misja w Polsce? Eliminacja wysokiej rangi niemieckich oficerów. Hermann Bürkel, dowódca warszawskiego garnizonu, Klaus Hoffmann, szef miejscowej gestapo, Franz Kutrzera, dowódca policji. Mam listę 20 nazwisk. Cisza w pomieszczeniu była gęsta jak mgła. Assassin, szepnął Michał. Nazywaj to jak chcesz, odpowiedział Stanisław. Ja nazywam to wojną. Decyzja. Andrzej wpatrzył w mężczyzna, z którym walczył przy moście. Teraz wszystko zaczynało mieć sens. Ten spokój, precyzja, brak emocji podczas walki. Czy możemy ci ufać? Zapytał. Stanisław wstał. Przez ostatnią lata straciłem wszystko, co kochałem. Rodzinę w Polsce podczas inwazji, żonę i córkę w Londynie podczas bombardowań. Zostało mi tylko jedno – być skutecznym w tym, co robię najlepiej. A robię najlepiej jedną rzecz. Co konkretnie? No, zabijam wrogów Polski. Pakt pułkownik Zalewski wymienił spojrzenia z pozostałymi dowódcami. Jakie jest pana następne zadanie? Franz Kutrzera. Za tydzień ma wizytować więzienie Pawiak. To nasza szansa. To będzie przeróżne niebezpieczne zadanie. Kutrzera ma ochronę kilkunastu SS-manów. Stanisław uśmiechnął się, tym samym spokojnym uśmiechem, który już wszyscy znali. Dzieląc się moją prawdziwą tożsamością z wami, dałem wam broń przeciwko mnie. Jeśli uznacie, że stanowię zagrożenie, możecie mnie wydać Niemcom. Nigdy by się na to nie zdecydowali, powiedział Andrzej stanowczo. Dlaczego nie? Bo jesteś jednym z nas, a my nie zostawiamy swoich. Finał spotkanie zakończyło się decyzja o kontynuowaniu współpracy ze Stanisławem. Jego misja była tą samą, którą AK prowadziła od początku okupacji – walka o wolność. Kiedy wszyscy się rozeszli, Andrzej został z nim sam. Te umiejętności.
Czy jest sposób, żeby nauczyć innych? Stanisław popatrzył przez okno na warszawskie ulice, po których patrol niemieckich żołnierzy. Modlę się, żeby nikt nigdy nie musiał się ich nauczyć w sposób, w jaki ja to robiłem, ale jeśli będzie trzeba, urwał. Co? Pokażę wam, co znaczy być naprawdę niebezpiecznym. Epilog. 2 tygodnie później gazety niemieckie napisały o zamach na SS Oberführera Franza Kutschera. Oficjalnie zginął w starcia z bandytami. Nieoficjalnie wszyscy wiedzieli, że to była robota jednego człowieka. Człowieka, który się uśmiechnął przed walką. Stanisław Górski, Sokół, kontynuował swoją misję do końca wojny. Według zachowanych raportów AK wyeliminował łącznie 18 wysokiej rangi oficerów niemieckich. Nigdy nie stracił ani jednego towarzysza broni. Po wojnie zniknął tak samo tajemniczo, jak się pojawił. Niektórzy mówią, że wrócił do Francji. Inni, że pozostał w Polsce pod nową tożsamością. Ale partyzanci z jego grupy zapamiętali go na zawsze jako człowieka, który potrafił wygrać nierówne walki dzięki jednemu sekretowi. Był spokojny, gdy wszyscy inni się bali. I uśmiechnął się przed każdą bitwą, jakby wiedział coś, czego inni nie wiedzieli. Że czasem jeden człowiek może zmienić więcej niż cała armia.